Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Ja nazywam się Weronika Gucman. <laughs> Dzisiaj chwilkę poopowiadam o nawykach. Poprosiliście mnie, żeby, żeby nawiązać do tematu wprowadzania nawyków. Wiadomo, że chcemy mieć zdrowe nawyki, no nikt nie chce mieć niezdrowych nawyków, czy też złych nawyków, czy negatywnych, jakie, jak, jak tam, jakie przymioty temu nadamy. Z nawykami, tak jak ze wszystkim, jeżeli decydujemy się wprowadzić coś w swoje życie nowego, bo zanim nawyk stanie się nawykiem, czyli zanim jakaś czynność będzie nawykiem, to jest po prostu czymś nowym dla nas, dla naszego organizmu, dla naszego środowiska, dla nas, dla ciała, dla otoczenia. Więc najpierw trzeba dać sobie na to tyle czasu, ile będzie nam potrzeba. Wprowadzamy nawyki w życie najlepiej po jednym. Jeżeli mamy potrzebę wprowadzenia w życie czegoś nowego i potrzebę, żeby stało się to nawykiem, to zróbmy to bardzo powoli. Wprowadzajmy je, jedną zmianę do momentu, aż ona stanie się właśnie taką czynnością, na, właściwie, która nie wymaga od nas żadnego zaangażowania. Co się dzieje w życiu, kiedy wprowadzamy zmiany? Najpierw jest to jakiś opór w ciele, wiele pytań, wątpliwości, czy to na pewno jest mi potrzebne, po co to mi jest, po co ja to robię, chcę, ale potem znajdują się wymówki różnego rodzaju. Ta zmiana tak samo w ciele się dzieje, tak? Jeżeli my zaczynamy z ciałem robić coś nowego, to najczęściej jest opór, bo ciało reaguje dokładnie tak samo na zmiany jak my. Jest komfortowo, jest wygodnie, leżę sobie na kanapie, przychodzę z pracy, leżę na kanapie. Po co to zmieniać jakimś wysiłkiem czy jakąś czynnością, która wytrąca nas z tego wygodnego? Więc musi nastąpić taka mobilizacja, która pozwoli nam na wykonywanie tej czynności, cokolwiek to jest. Czy to jest czynność umysłowa, jakiś wysiłek umysłowy, na przykład nauka języka lub czegokolwiek, czytanie książki, jeżeli wiele lat już nie czytamy, czy to jest taka fizyczna czynność, gdzie też następuje mobilizacja wszystkich systemów w ciele. Musimy mieć właśnie tę świadomość, że całe ciało, wszystkie systemy zaczynają być wprowadzane w ruch. I Będzie opór, będą wymówki, szukanie alternatyw, jakichś innych opcji lepszych może, to już nie jest takie, myślałam, że to będzie inne, a jest inne. Wszystko to właśnie się będzie wydarzać po drodze, przy zmianie, bo zmiana działa na poziomie biologicznym na nas. Biologicznym. I teraz, zanim nawyk stanie się nawykiem, to jest zwyczajem. I mm, różnie tutaj, y, różnie o nawykach już powiedziano, różne są koncepcje doprowadzenia jakiejś nowej czynności w życiu do nawyku. Naj-, spotkałam się właśnie z takim określeniem, że przed nawykiem jest zwyczaj. I ten zwyczaj dobrze jest wprowadzać po czymś, po jakiejś czynności, która jest nawykiem. Takiej, o której w ogóle nie myślimy, czyli od ciała już to kompletnie nie wymaga żadnego wysiłku. Powiedzmy sobie, wstajemy rano, idziemy umyć twarz zimną wodą, myjemy zęby, kompletnie się nad tym nie zastanawiamy, po prostu robimy to. Czasami ja mam takie wrażenie, że nie wiem, kiedy to się wszystko stało, już jestem umyta, zęby mam umyte, jestem uczesana, bo robię to wszystko poza jakby mm, angażowaniem swojego umysłu. To już są, te czynności są tak dla ciała znane, że nie wymagają dla niego wysiłku. Więc dobrze po takich rytualnych czynnościach, które robimy codziennie o określonej porze, właśnie wprowadzić coś nowego, żeby to było jakby przedłużeniem tego, co już nie jest zupełnie wysiłkiem. Zupełnie. Czy wracamy z pracy, czy wracamy ze szkoły, ze studiów, gdziekolwiek. Mamy coś stałego, mamy na przykład, nie wiem, po pracy pięć minut przerwy, robimy jakąś trasę, czy to samochodem, jedziemy może przez zakorkowane miasto, może idziemy na piechotę. I możemy sobie w tym czasie, kiedy to jest codzienne, powtarzalne, na przykład po skończonej tej czynności, kiedy parkujemy samochód albo znajdujemy się już na swoim osiedlu, czy pod swoim domem, pod swoją klatką, możemy na chwilę się zatrzymać i zrobić dziesięć oddechów. Albo pomyśleć sobie o czymś, zmobilizować nasz umysł. Jeżeli ktoś lubi wizualizację, to zwizualizować sobie, wprowadzać coś, co chcemy wprowadzić po takich czynnościach, które są codziennie. To jest taki przykład żeby, bo większość z nas, tak, jedzie do pracy, czy wraca z pracy, idzie, przemieszcza się, idzie i wraca. Czyli tam, gdzie są czynności powtarzalne, kiedy nie wymaga to aż takiego od nas wysiłku, bo pokonujemy jakąś trasę. Tak samo ja jak jeździłam do, do pracy, do biura, siedem minut w jedną stronę, to czasami po prostu nie wiedziałam, kiedy już jestem na parkingu. Bo ta trasa już mi była przez tyle lat tak znana, że właściwie nie wiem, kiedy ona przebiegła i tam sobie myślałam o różnych sprawach w tle. I to jest taki moment, kiedy podjeżdżasz na parking, na przykład zatrzymujesz się i możesz sobie zrobić kilka głębokich wdechów i wydechów, albo pomyśleć sobie o czymś, albo nie wiem, uczysz się języka, to żeby sobie powtórzyć dziesięć nowych słów, obojętnie. Coś, co jest stale wykonywane codziennie przez ciebie, po tej czynności wprowadzamy jakąś zmianę. Małymi kroczkami. Niewielka zmiana, aż staje się ona zwyczajem, a potem nawykiem. Więc to jest jakby jedna z możliwości. Te nawyki, mówi się też o tym, że nawyk powstaje wtedy, kiedy jakby mamy w, po wykonaniu czegoś, po jakimś wysiłku, kiedy mamy nagrodę i jest potrzeba otrzymania tej nagrody. Czyli jeżeli mamy nawyk, yy, powiedzmy, zjedzenia, kiedy się zestresujemy, sięgamy po słodycze. Taki nawyk mamy. Bo nasz mózg yy, żywi się yy, cukrem, glukozą, tak? Bardzo łatwo jest go zaspokoić właśnie poprzez zjedzenie, zjedzenie czegoś słodkiego. Więc mamy taki nawyk, że jak się zestresujemy, sytuacja jest nerwowa, weźmiemy słodycza, zaspokoimy to, co potrzebujemy, mamy nagrodę. Bo oczywiście, że jest przyjemnie też, bo smakuje i jest pyszne. Jest nagroda i my mamy też potrzebę tej nagrody. Potrzebę tej nagrody. Więc dobrze jest sobie uświadomić, po co my jakąś zmianę wprowadzamy w życie, która ma się stać nawykiem, bo co to za nagroda tam na nas czeka.
Musi być nagroda, czyli jak wsiadamy na rower, na przykład mamy, mamy taki zamiar wprowadzić nową czynność w życiu, czyli jazda na rowerze. Co my, co, i co my mamy mieć z tej jazdy na rowerze? Albo z biegania, albo z rozpoczęcia ćwiczeń jogi. Ma być ta nagroda. Ma być ta nagroda, bo ona wyzwala w nas potrzebę, żeby ta zmiana, ta czynność, ten zwyczaj stał się nawykiem. Musi być nagroda. I my mamy mieć przyjemność z tej nagrody. To nie ma być nam nagroda jakaś, tylko przyjemność mamy mieć z tej nagrody, którą dostaniemy. Yy, czyli wprowadzamy nawyk powoli, najlepiej jeden tylko drobny, mały, yy, jednocześnie. Wprowadzamy nawyk po czynnościach, które już są nawykiem i nie wymagają wysiłku. Czyli takie, że nasz mózg i nasze systemy wszystkie nie są w gotowości, że coś się dzieje, w napięciu, że teraz robimy jakieś rzeczy i Boże, wszystko się tutaj musi teraz spiąć na wyżyny, żeby to zrobić. Mamy coś, co jest stale przez nas robione i nie wymaga wysiłku. Po prostu z automatu lecimy z tym. I po takiej czynności wprowadzamy zmianę. Małymi krokami. Jak nie codziennie, to może co drugi dzień. Jak nie co drugi, co, co trzeci. To jest druga rzecz. Pamiętamy o tym, że zmiany powodują bunt na różnym poziomie. Ciało może się buntować, otoczenie może się buntować, my sami niby chcemy, ale też może być opór na to, że wprowadzamy coś, więc to też trzeba zaakceptować i też poobserwować, delikatnie się z tym obchodzić, w moim rozumieniu. Nie forsować, nie dociskać, bo im bardziej dociskamy, wiemy, to fizyka jest, im większy napór, tym większy opór. Nic tutaj nie wymyślimy w, w kwestii fizyki chyba. Więc dajmy sobie też właśnie taką, jakby obserwując to, w jakim stopniu i nasileniu możemy wprowadzać tą zmianę, która ma się stać nawykiem. I pamiętajmy o tym, żeby była nagroda, bo mamy pragnienie nagrody. Pragnienie nagrody. I mamy mieć, bo nam się należy. Tak mówi mój tato. Należy nam się. Więc nagroda nam się należy i przyjemność z tej nagrody też. Pamiętajcie o tym. No i napiszcie, jak to u Was jest z nawykami, jak je wprowadzacie, jak Wam idzie, czy coś jest trudne, czy coś jest łatwe. Może podzielcie się też swoimi doświadczeniami, żeby było dla innych. A ja za dzisiaj dziękuję i trzymam kciuki, powodzenia. Do zobaczenia.